Ok, cofamy, patrzymy w prawe lusterko, popuszczamy delikatnie sprzęgło, jedziemy na pół sprzęgle do tyłu i obserwujemy linię. Zbliżając się do łuku, zaczynamy kręcić w prawo. W momencie, kiedy linia nam zaczyna uciekać, czyli odjeżdżać od auta, kręcimy mocniej w prawo. Jeśli zbliżamy się do linii, delikatnie w lewo, żeby jej nie najechać. Teraz znowu lekko w prawo i w momencie, kiedy linia jest równoległa z autem, prostujemy koła. W tym momencie patrzymy w dwa lusterka, w prawe i lewe. W międzyczasie trzeba się obrócić przez ramię, żeby zaobserwować drogę przez tylnią szybę. Następnie znowu patrzymy w lusterka i robimy delikatne korekty. Jesteś, jeśli jesteśmy bliżej prawej strony, kręcimy delikatnie w lewo. Jeśli jest, jesteśmy bliżej lewej strony, kręcimy delikatnie w prawo. Dojeżdżając do koperty, dociskamy sprzęgło, nogę trzymamy nad hamulcem i w tym momencie hamujemy.
Drive, drive, drive. I'm just gonna drive, drive, drive. I'm just gonna.